Konflikt Iranu i Stanów Zjednoczonych wygasł. Nie było też jak na razie wielkiego wpływu na rynki. Ropa zdrożała, potem staniała, rynki akcji, obligacji się w zasadzie tym kompletnie nie przejęły. Scenariusz bazowy jest taki, że eskalacji nie będzie i inne czynniki będą grały najważniejszą rolę w kształtowaniu się cen na rynkach finansowych. Jeżeli eskalacja by nastąpiła, no to zależnie od jej skali reakcja będzie taka jak zwykle w przypadku konfliktu, zwłaszcza w okolicach miejsc, gdzie się wydobywa ropę, wzrost cen niektórych surowców, spadki cen akcji. Natomiast jeżeli popatrzymy na analogie historyczne, na przykład wojnę w Iraku na początku tego stulecia, reakcja rynku trwała dosłownie kilka dni. Po 2 tygodniach nie było śladu po spadkach, a zwłaszcza na rynku amerykańskim, bo to jest kraj, który z reguły wygrywa wojny. Innymi czynnikami, które kształtują sytuację na rynkach finansowych, są przede wszystkim relacje amerykańsko-chińskie oraz opinia rynków na temat koniunktury gospodarczej. Jedno jest z drugim powiązane. Zmianę w postrzeganiu sytuacji gospodarczej widzieliśmy w zeszłym roku po tym, jak Donald Trump ogłosił ocieplenie w relacji z Chinami, zapowiedział podpisanie pierwszej fazy porozumienia. Od tego momentu notujemy wzrosty cen amerykańskich aktywów, indeksy w ogóle wszystkich ryzykownych aktywów. Indeksy akcji idą do góry, obligacje w związku z tym trochę tanieją. Wydaje się, że w roku wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych taka narracja ocieplania relacji z Chinami będzie kontynuowana. Amerykańscy obywatele mają w swoich portfelach sporo akcji i utrata 20% majątku raczej nie zachęci ich do ponownego wyboru prezydenta Donalda Trumpa. W związku z tym sądzę, że akurat ta kwestia chińsko-amerykańska będzie rynki wspierała. Jeżeli chodzi o koniunkturę gospodarczą, ta jest powiązana z relacjami amerykańsko-chińskimi. Tak naprawdę jak patrzymy na dane makro, to największe spadki widzieliśmy na wskaźnikach wyprzedzających koniunktury, które są oparte na ankietach wśród przedsiębiorców czy konsumentów. Twarde wskaźniki zachowały się trochę lepiej. W momencie, kiedy relacje chińsko-amerykańskie ulegają poprawie, poprawie ulegną też nastroje.
My zakładamy, że rok 2020 będzie słabszy dla gospodarki niż 2019, ale prawdopodobnie to już będzie dołek i w przyszłym roku pewnie koniunktura zacznie się poprawiać, rynki będą to dyskontowały. No i jeżeli nie będzie jakiegoś nadzwyczajnego zdarzenia, to powinno wspierać wyceny akcji na rynku amerykańskim, ale także na innych rynkach. Ameryka jest największym, najważniejszym rynkiem. W portfelach naszych funduszy znajduje się sporo spółek amerykańskich, ponieważ jest to największy rynek akcji, ponieważ jest to rynek, gdzie jest najwięcej spółek, które są w czołówce postępu technologicznego i dzięki temu mają szansę na duży wzrost, działają na ogromnym rynku. I akurat te części portfeli, czy niemalże całe, tak jak w przypadku funduszu Skarbiec Spółek Wzrostowych, czy Skarbiec Top Brands, te amerykańskie spółki przyczyniły się bardzo pozytywnie do wyników. Stopy zwrotu przekroczyły 30% dla naszych najlepszych funduszy, które właśnie mają duże zaangażowanie na rynku amerykańskim. W tym roku nie spodziewamy się już tak dobrych wyników, natomiast, no bo też 30% wzrosty to nie jest coś, czego się normalnie oczekuje, natomiast nadal akcje amerykańskie powinny dać zarobić.